W ślusarstwie najczęściej stosowaną obróbką jest piłowanie. Do trzymania pilników podczas pracy najczęściej stosuje się rękojeści z drewna. Dobre ich osadzenie gwarantuje prawidłową pracę i zapobiega wypadkom. Właściwe wyposażenie i organizacja stanowiska ślusarskiego zapewniają najbardziej ekonomiczne warunki pracy. Tym samym celom służą instrukcje obsługi, z którymi obowiązany jest zapoznać się każdy uczeń przed przystąpieniem do pracy. Niezbędne jest zaznajomienie się z dokumentacją obrabianego elementu. Przygotowania do piłowania powierzchni płaskich zależnych. W szczękach imadła umieszczamy nakładki, które chronią obrabiany przedmiot przed uszkodzeniami. Dobór pilnika uzależniamy od rodzaju i właściwości materiału oraz kształtu i wielkości obrabianego elementu. W procesie piłowania należy zwracać baczną uwagę na równomierne rozłożenie sił nacisku. Pilnik należy odkładać zawsze na prawą stronę imadła. Obrabiany przedmiot często kontrolujemy. Płaskość powierzchni sprawdzamy przy pomocy liniału krawędziowego. Ważny jest udział całego ciała w wykonywanej pracy, zwłaszcza nóg. Postawę ucznia przy piłowaniu można porównać z postawą bokserską. Przed wygładzeniem płaszczyzny sprawdzamy suwmiarką wielkość zebranej warstwy. Do wygładzania stosujemy pilniki zwane gładzikami. Mają one większą ilość nacięć od zdzieraków używanych w pierwszej fazie piłowania. Ostateczna kontrola wykonanego elementu. Liniałem krawędziowym sprawdzamy płaskość powierzchni. Wymiary przedmiotu kontrolujemy suwmiarką. Prostopadłość płaszczyzn sprawdzamy kątownikiem. Piłowanie powierzchni kształtowych, wklęsłej i wypukłej. Po zapoznaniu się z dokumentacją uczeń umieszcza ją na pulpicie, zabezpieczając przed zniszczeniem.
Przy piłowaniu powierzchni wypukłych używamy podobnych narzędzi skrawających jak przy obróbce płaszczyzn. Pilnik prowadzimy ruchem kołowym. Według rodzaju nacięć pilniki dzielimy na jednorzędowe jednokierunkowe, wielorzędowe jednokierunkowe, jednorzędowe dwukierunkowe, wielorzędowe dwukierunkowe. Przy pomocy suwmiarki sprawdzamy średnicę obrabianego elementu. Piłowanie powierzchni wklęsłej. Do tego celu używamy pilników o kształcie zbliżonym do obrabianej powierzchni. Przy obrabianiu powierzchni wklęsłych wykonujemy ruchy wahadłowo-posuwiste. Rozpiłowywanie otworów do żądanej średnicy. Przy małych średnicach stosujemy pilniki okrągłe. W celu otrzymania prawidłowego kształtu otworu zmieniamy położenie elementów w szczękach imadła. Ruchy pilnika są analogiczne jak w obróbce powierzchni wklęsłych. W większości operacji piłowania po obróbce zgrubnej z dzierakiem stosujemy gładziki.
Wykonanie otworu w kształcie kwadratu. W obrabianej płytce nawiercono otwór, który wstępnie możemy kształtować przy pomocy pilnika trójkątnego. Ze względu na trudności prowadzenia pilnika w tej fazie operacji stosujemy niewielki nacisk. Do ostatecznego ukształtowania otworu używamy pilników kwadratowych. Piłowanie powierzchni płaskich nachylonych pod kątem. W tym przypadku używamy pilników nożowych. Należy zwrócić uwagę, aby powierzchnia obrabiana była równoległa do szczęki madła. Do piłowania przedmiotów o skomplikowanych kształtach i małych wymiarach oraz wymagających dużej dokładności obróbki używamy pilników igiełkowych. Te popularnie zwane iglaki mają podobne kształty jak duże pilniki. Przy pracy pilnikami igiełkowymi wywieramy niewielki nacisk, aby nie uszkodzić narzędzia. Dla zwiększenia wydajności pracy, a także dokładności obróbki posługujemy się pilnikarkami. Piłowanie stosuje się przy obróbce spoin, stępianiu krawędzi ostrych, pracach montażowych, wykonywaniu przyrządów i wykrojników. Najczęściej spotykane naddatki przy piłowaniu ręcznym wynoszą do półtora milimetra.